Jak widać, wiosna rozkwita, już jest zachód słońca, więc nie przeciągając, żeby jeszcze coś było widać, zapraszam na kolejny odcinek magicznych przygód Pawełka Pałerka. Ten odcinek zatytułowałem Sok z brzozy. Otóż, jak sam tytuł mówi, magia wiosny jest e, niesamowita. Można z niej czerpać różne ciekawe rzeczy z tej wiosny. Na przykład fajny jest właśnie ten napój. To jest coś niesamowitego. Dlatego, że woda gdzieś tam paruje sobie z oceanów, później gdzieś tam chmurkami przenosi się w góry, ochładza się, spada w postaci deszczu i przenika przez ziemię, rzekami i tak dalej. Rozpuszcza w międzyczasie różne składniki odżywcze, jakieś tam makro, mikroelementy, różne takie fajne rzeczy, smakowitości dla drzewek. Rozpuszcza w sobie i podpływa do takiej brzuski. A ta brzuska, zaspana po zimie, chciałaby się odrodzić. Potrzebuje takiego energy drinka fajnego, takiego jakiegoś Mountain Dew albo coś. I wtedy ona zasysa, zasysa korzeniami tą wodę właśnie z ziemi, z tymi wszystkimi fajnymi rzeczami i pompuje ją w górę do, yy, do gałązek, żeby odżywić nowe listka. I my możemy przez jakieś dwa trzy tygodnie, może no różnie to jest, skorzystać z tego i troszkę z takiej brzuski sobie tego soku spuścić. Możemy to zrobić od czasu, kiedy pojawiają się pączki, aż do czasu, kiedy będą listki. Tak to mniej więcej jakoś jest, że wtedy ten, ten sok po prostu płynie. Żeby to zrobić, trzeba nawiercić taką brzuskę mniej więcej na wysokości kolana. Słyszałem, niektórzy mówią, że podobno od północnej strony, od południowej. Ja ogólnie nie jestem ekspertem w tym, więc nie wiem, dopiero jakby yy, próbuję sobie różnych metod i tak dalej. Tutaj akurat ekstra daje radę. Wiercimy yy, na wysokości kolana dziurkę, troszkę może większym wiertłem, wciskamy rurkę i prowadzimy do, yy, do butelki. Zaraz to zobaczymy. Tutaj właśnie mamy przed sobą ekstra ogromną brzuskę. Pniak, średnica jakieś może pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów. Dobrze byłoby spuszczać właśnie z takiego, no co najmniej dwadzieścia trzydzieści centymetrów. Tak też słyszałem. I cóż, tutaj właśnie widzimy O właśnie, jest nawiercone i rureczką spływa do baniaczka. Baniaczek pięciolitrowy. O trzynastej dzisiaj tutaj byłem, teraz jest dziewiętnasta trzydzieści. Sprawdzimy, ile naleciało. To jest od trzynastej, to jest sześć, sześć i, i pół godzinki. No, naleciało jakieś, tyle jest. Naleciało jakieś, no, dwa litry. Cały czas kapie. Na sześć godzin, sześć i pół godzinki, no myślę, że to jest całkiem nieźle. Zaraz wymienię tą butelkę i myślę, że za dwadzieścia cztery godziny tutaj przyjdę. Eee, I jest szansa, że będzie właśnie wtedy też pełna butelka. Z początku to szybko leci. Ogólnie jak nawiercimy taką brzuskę i zaraz widzimy, że nie kapie, to nie ma co. Wtedy trzeba to zatkać. Aha, no właśnie. I ogólnie, co dalej? No bo można spuścić taki sok, no ale nie możemy zostawić tak drzewa otwartego. E, Moim zdaniem bierzemy jakąś gałązkę z brzozy, strugamy kołeczek, podchodzimy do, do takiej dziurki, wbijamy młoteczkiem, czy tam jakimś kamieniem, czy czymś. Ucinamy mniej więcej równo z drzewkiem, no tak, żeby po prostu nie leciało. No i tak zostawiamy. I drzewko da sobie radę. Ogólnie to jest, to jest właśnie taki fajny motyw. To jest po prostu coś niesamowitego. Jeśli ktoś nie próbował, to naprawdę polecam. Dlatego, że fantastyczne jest to, że to jest właśnie to, co ma dać siłę temu drzewu, żeby odżyło. To potężne, olbrzymie drzewo. I my możemy z tego skorzystać, z takiej, z takiej właśnie siły na wiosnę, kiedy to też się wszystko budzi. Taka więź, relacja wtedy z tą, z tą przyrodą, z tym, z tym wszystkim, co nas otacza. Jak się to pije, to jest, no nie wiem, dla mnie to jest coś po prostu niesamowitego. Co prawda e, smak jest taki w sumie dość neutralny. Smakuje troszkę może jak tak troszkę bardziej słodko jak woda, ale to nie jest jakiś mega słodki, e, słodki smak. E, kuzyn na przykład powiedział, że można by do tego miodu dodać. Rzeczywiście wtedy to by była taka ekstra też <laughs> miksturka. Ogólnie myślę, że to na tyle. Zaraz wymienię butelkę. Pójdę do domciu. A ciekawe, czy już byliście gdzieś tak przejść się. Fajnie jest nie siedzieć w domu.
Jest fajnie, ptaszki śpiewają. No, tam jest ulica. E, takie życie. No cóż, e, zastanawiałem się, czy kręcić ten filmik, dlatego że boję się, czy ktoś w ten sposób, znaczy nie chcę tak propagować tego wśród nie wiadomo kogo, dlatego że boję się o to, że ktoś po prostu będzie robił krzywdę tym drzewom i no nieumiejętnie albo niedbale to zrobi. No ale myślę, że mój kanał jeszcze nieodwiedzany jest przez milion osób. E, także nawet jeśli sto osób to zobaczy i kilka z nich to zrobi, to mam nadzieję, że odsetek taki prawdopodobieństwa, że coś się złego stanie, e, no jest nikły. Po prostu szanujmy przyrodę. Jesteśmy częścią tego pięknego stworzenia, e, które jest wokół nas. No, to cieszmy się tym. A tam jeszcze, nie wiem, czy zobaczycie. A, chyba nie zobaczycie, jest księżyc, taki robi się lekko. No, może zobaczycie. Jest taki lekko pomarańczowy. Jutro będzie pełnia. No, coś tam widać. Jutro będzie pełnia. Dobra, no to żeby nie zanudzać, to jeszcze tak na koniec. Dlaczego można spuścić sok z brzozy? Myślę, że dlatego, że jest biała w czarne ciapki, czyli podobna do krowy. To znaczy, że na wiosnę też można ją doić. No, to trzymajcie się.